Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy w tą samą grę co ostatnio. No bo grałem ostatnio, <laughs> chciałem nagrać odcinek z tą grą, te Color Blocks, bez sensu, nie polecam ani trochę. Wkurzająca, można sobie rozwalić kompa, jest taka wkurzająca, że ja nie mogę. Ta jest totalnie lepsza, lepiej się bawię tutaj, ewidentnie. Teraz ściszę. Niech nie będzie tych dźwięków, bo są wkurzające. Dość często. O nie, to jest ten dom. Znam go. Dobra, jednak trochę pogłośnię, bo jest więcej emocji. Będę głośne. Trochę sobie ściszę. Nie mogę. Ej, do komina wlecimy. Co jest w kominie? W kominie? Ja tam nie wszedłem do tego domku, bo nie chcę zginąć na sam początek, by głupia była. Jestem myśmy w kominie. Ej, jakaś typiara coś kupiła? A nie, ona ma te buty. Ja mam lepiej, bo ja mam jetpacka, a on lepiej daje. Więcej. Może się wyżej wspiąć na te buta, bo że ten jetpack ma zawsze. Tylko że on jest za robuxy. Ale myślę, że się opłacał i tak bardziej. Bo tak, po prostu jest fajniejszy dla mnie. Dobra, czekamy. Ale muza. <laughs> Widzicie? Z dźwiękiem jest lepiej po prostu. Czekamy. Freddy. Ja nie idę. Kogoś tam zabili. Nie radzę wam. Co oni robią? Oni tam idą. Ja bym nie radził. Ja nie chcę z życia ataku serca. Bo FNAF bardziej to robi właśnie. Ej, nie otwierajcie tego, Jezu. Ja tam patrzę. Widzicie? Tam, tam, w tej przestrzeni. Tam. Bardzo daleko. Nie wiem, co tam jest. Ale chyba nic dobrego. Albo dobra, idę tam. Nie boję się. Dobra, idę, idę. Cofam to, cofam to. Cofam to. Nie idę tam. <laughs> Nie idę tam. Widzieliście, widzowie, on mnie prawie złapał. Ja wam potem, kto nie oglądał pierwszej części z tej gry, to nie jest fajne.
Nie jest super, każdy jest fajny, jeśli nie robi czegoś głupiego. Ale dobra, <laughs> dużo głupich rzeczy, ale nieważne. Po prostu pokażę wam, oglądajcie do końca, będzie ciekawie. I zostawcie suba i lajka, bo w poprzednim odcinku z Robloxa, z tej gry, mówiłem, że na 20 łapek będzie specjal i w ogóle tam był przypięty komentarz ode mnie, że będzie impreza i że jakąś muzę wymyślę własną. Więc no, czekamy, znaczy na 20 subów, nie? Czekamy, aż dobijecie. Nawet nie wiem, gdzie jestem, bo jest tak ciemno. Jestem moją światełkiem. <laughs> O nie. O nie, nie jest dobrze, widzowie. On w windzie jest teraz. Kocham się. Dobra, mamy to. Przeżyliśmy, widzowie. Ciekawe, czy ktoś tu wie, że jestem youtuberem i że ich nagrywam. Ciekawe, może ty, typie. A może ty, a może ty, a może wszyscy. Albo nie wiem. Nie wiem, widzowie, wątpię, że ktoś tu mnie w ogóle pozna, że ja youtuber i że ja youtuberem jestem, nawet pewnie o tym nie wiedzą. Ale mam 16 tysięcy punktów, więc dużo. Jestem pierwszy na randze, wreszcie. No. Ale grubi jesteście. Nie wytrzymam. Wreszcie. I teraz ja nie wlecę na dach. Ja nie chcę teraz iść na dach. Ja teraz się już nie boję. Nie. Nie gdzieś blisko. O nie, jest ta baba. Uciekać. Nie. Dlaczego wszystko się pali? Uciekać, gdzie popadnie. Ja może znajdę kolejną tajną kryjówkę. Gdzieś. Tu. Dobra, no przeżyliśmy to, spoko, spoko. Mam 17 tysięcy, to dużo jest. Nie ma innej osoby, która ma tyle. Widzisz, to prawda, to ma 10 tysięcy, a ja mam 17 tysięcy, więc dużo. Bo myliłem się wtedy, powiedziałem 7 tysięcy chyba, nie wiem, ale teraz mam 17, więc super.
Myli mi się to. No wreszcie, kolejny. I o. O nie. Tu to nie są dobrych wspomnień. To wam tylko powiem, widzowie. O nie. Nie są dobre wspomnienia. Ja nie lubię tutaj być, bo tu... Oj, nie było dobrze, tak wam tylko powiem. Nie było. Nie było, widzowie. Patrzcie sami. Ładuje się. Ładuje się. Ładuje się kalkulator. Znaczy co? O, widzicie? Nienawidzę tej postaci. Ona mnie bardzo zaraz zabija. Ona jest szybka, wkurzająca, głośna. Nie. Baba weszła do windy. O! Przejęliśmy. Dlaczego to są części jakiejś baconówy? Nieważne. Nieważne. Nie. Nie, kocie. A ty co tu robisz? Nieważne, nieważne. Widzowie, teraz będzie fajna część, bo ostatnio myślałem, że to jest fajne. Teraz sobie pójdziemy. Ja idę... O, jest FNAF. Ja idę po loda. A wy sobie tutaj patrzcie. Poczekajcie, ja sobie wejdę, żebyście widzieli, co się dzieje. Idę po loda. Poczekajcie chwilę.
Jestem tu. Hehe. Nie wiadomo. O nie. Nie. Luna, to nie dla ciebie. O nie. Dobra, to będę bezpieczny chyba. Albo nie. Dobra, jestem tu na górze, to mnie na pewno nie złapie. O. Co ty piera? Przeżyliśmy. Więc w sumie fajnie. A żeby co jest za tą windą? Pewnie tam są te mapy. No wiecie jakie. Tam gdzie są te potwory ciągle. O! Ta mapa jest fajna, lubię ją. A wiecie dlaczego? Dlatego. Mogę sobie uciec. I jest fajnie. Uciekanie ze szkoły to speedrun normalnie. Jak ktoś będzie chciał uciekać ze szkoły, wypuszczą kosmitów. Jeszcze UFO normalnie. I będzie łapało te UFO wszystkie dzieci, które chcieli właśnie uciekać ze szkoły. Ostatnio nic nie było dobrego, to i tak nie mnie złapał. Namierz mnie statku. Dobra, kosmici, nie namierzajcie mnie, błagam. Oni prawie się wepsali do mnie. Trzeba uważać. Jak jesteś moim widzem, jak będziesz moim widzem, oj, lajka na wszystkich tych. Bo ja potrzebuję, teraz to dla mnie ważne są teraz subskrypcje, bo najlepsze subskrypcje, jak mówiłem, to jest impra i wymyślę moją muzykę. Więc fajnie. Bal. I nasza kryjówka. Ja chcę pokazać tam.
Ej, patrzcie. Tu jestem na górze. Tu. No, doskocz do mnie. O, patrz. Patrzcie, patrzcie. Bacony, patrzcie. Dobra, nieważne, idę do ukrytej klasy. Ej, w ogóle bo mnie słyszycie, widzowie? Bo ja nie wiem, ale ta klasa... O. Ja widzę, co jest tam. Tu widzę, co jest. Dlaczego to jest szkło? Jakieś odpadnięte rzeczy? Nieważne. Co, widzowie? Nie wiem, czekam na następnego tego killera albo coś tam. Następną mapę. I z tym o! Siren Head. Tak. Ej, poczekajcie, widzowie, znowu robię to samo, idę sobie po loda i sobie się widzimy. Ej, powiedzcie, co się stanie. Napiszcie w komentarzu, co się stanie. Jestem, widzowie, o. Nie, nie, nie. Oj, Siren Headzie. Pycha. Nie będę mówił wam, jakie to są lody, nie będę ich reklamował. Jestem jakimś reklamodawcą. Aha. Okej. Pokażę wam fajny pokój. Bo ja o nim nie wiedziałem. No. Nie mogę tam wejść. Zobaczycie, co tam jest. Ale coś fajnego.
Hasło otworzyć. Aha. To można wchodzić do drzwi. Nice. O nie. Ten killer jest zły. Po prostu zły. Ej, napiszcie w komentarzu, co się stanie. Ja sobie tak pójdę po prostu. I to. No nie! Sorka, widzowie, no. Sorka. Dobra, cięcie. Udało się. Udało się i no. Udało się i już. Jesteśmy dalej. Sorka, widzowie, za to naprawdę przepraszam. Ale no. No. No był problem po prostu. Dobra. Co tym razem? Muszę sobie pochodnie kupić. Mam 19 tysięcy, a ja nic jeszcze nie... O, nie. Gdzieś ta twarz jest. Ja pamiętam, że gdzieś ona była, tylko nie pamiętam gdzie zbytnio. Ale gdzieś tam. Nie wiem. O nie, to ona tu była? Że jak? No gdzie? Ała! O nie! Nie udało się, widzowie. Problem. Dobra, idziemy dalej. Te dźwięki są nadal. Ej, no mogę kupić pochodnie. No nie. A miałem zginąć. Dobra, się resternę. Nie, już bym się pomylił. Że mam wyjść. Ale na szczęście przechytrzyłem się. Dobra, więc tak, co bierzemy? Pochodnie.
Okej, to może jednak to, bo ta sprężyna jest bardziej opłacalna, bo jest szybka i jeszcze jest ogień przy okazji, nie? To się bardziej opłaca. I fajnie też wygląda. Będę tak uciekać. Teraz bez jetpacka, widzowie, nic żeby nie było. To jest fajniejsze trochę też. Nie no, to chyba oświetli totalnie lepiej. Dobra, później to już nie ej, nie takie fajnie, jak to mnie złapie. Łapnie. Nie. Tam jest tylko. To tam jest spoko. I tu. Prawie. To mnie namierzyło. Namierz. Nie. Nie. Szedłem. Dobra, przeżyliśmy, ale ja chciałem, żeby ten statek kosmiczny poszedł za tą bramkę, bo wtedy tam się stało. Możecie to zobaczyć na pierwszym odcinku z tego. To nie, to coś nie można dogonić w każdej chwili. Nie możemy tego zrobić. Nie możemy. Dobra, nieważne. Czekamy. Ale idę. A nie, ta pochodnia lepsza jest, bo ona bardziej oświetla. Sprężyna też jest spoko, ale pochodnia lepsza. O nie. Wiecie, widzowie, że idę tu? No. Tu będę bezpieczny. No, ty masz buty. I mam jetpacka, ty nie masz jetpacka. I? No, jest tam ten nubek. No chodźmy, widzowie, idziemy tu. Popatrzeć. Ty, ale fajnie się siedzi. Aha. Ja chcę zobaczyć, coś w tych wentach jest. Nie, no nie ma. Nie ma nic w tych wentach, nie można tam wejść, a szkoda. Było fajnie. Dobra, na górę. W ogóle sobie nie zdaję nawet sprawy, że on tu jest. Nie. Dobra, 19 tysięcy coinów. Czy pointsów, czy czegoś tam, nieważne. Jetpack, polecam go bardzo wszystkim. Nice. Polecam wszystkim. Jest opłacalny po prostu. I już. I już. No.
Jestem na tym czymś. Dino. To będzie dinozaur. Dinozaur. Dobra, czekamy. Hehehe, widzowie. Już. Cięcie. Świnki Peppa. Jesteśmy widzowie, uwaga, tu nadchodzi. A, on jest tu. On się tam nawet nie mieści. W ogóle to jest potwór? Ja tak tylko mam takie pytanie. Nie wiem, czy mogę je zadać. Aha. <laughs> To jest jednak nieważne, ja się nie pytam siebie samego. Ani was, bo w komentarzach najwyżej możecie mi odpowiedzieć. Ale to wątpię, że ktoś będzie tam komentarze dawał. Ja mam mało komentarzy ostatnio. Dajcie mi komentarz, proszę. Proszę. O, ja tego dawno nie widziałem. To jest rzadka mapa. Oj, rzadka, bardzo rzadka. To nieważne. No, dlatego to jest rzadka mapa. A jedyna tego wielkiego czego. Naprawdę? I tak tam idę. Halo? Parkour. Parkour. Jestem parkourowcem. Idziemy tu. Na jego rękę. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Ją. Ale to dziwnie trochę wyglądało. Ale w ogóle ja nie wiem, co to niby miało być. Coś tam spiąłem z tym jetpackiem bez żadnego problemu. Ja nawet nie pamiętam, kiedy ja z tym zginąłem, ale dalej mam tą pochodnię sprężynę. Więc no. Dobra, jesteśmy. Peppa Pig. Pepo. Pepko. Pepko. A to świnia. Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy tam przejść. Dobra, skakujemy dla was, widzowie, to robię. Mam sprężynę, więc no, więc spoko, więc chyba nie umrzemy. Na pewno chyba nawet. Jest tu. Nie zabijesz mnie, jestem za szybki. Za szybki. Oła. No nie. Kurczę, no. Idziemy tam dalej. Szybko. No, nie zdążyłem. A chciałem potrolować chwilkę. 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 PKP. Cięcie Peppa Pig. Jest widzowie. Peppa Pig masz na górze. Dobra, teraz co nas mam? Ej, ja wiedziałem, po prostu zgadłem, że będzie babcia Granny. No wiedziałem. Wiedziałem po prostu. Ja naprawdę zgadłem to. Nie kłamię. Idziemy z jetpackiem. Nie da się dostać. Mam pochodnie, która prawie nic nie daje. O nie. Dobra, jesteśmy na dachu. Co tam jest? Tam jest sufit. Dlaczego to jest... O nie, się pali. Ja się ukrywam w ogniu. Wiem, że to głupio to wygląda, ale no. Mówię na poważnie. Ukryłem się w ogniu. Ale szybko. Speed.
Dobra, widzowie, tym akcentem zakończymy ten film.
Speed.
Pa!